Hej, cześć, witajcie z tej strony XGaming, a to jest pierwszy odcinek serii Zagrajmy w Erica. Słuchajcie, jest to gra nieliniowa fabularnie. Co to znaczy? To znaczy, że zależnie od tego, jakie wybory podejmiemy, takie będziemy mieli zakończenie. No mam nadzieję, że będzie dobre, postaram się, by takie było. Gra korzysta z systemu playing bodajże. To działa na takiej zasadzie, że gramy za pomocą nie pada, tylko telefonu. Telefonem nagrywam, więc padzik tutaj leci. Dlatego no co, dajemy kontynuuj. Nie wiem, czy ta gra będzie... Okej. Czy ta gra będzie jakaś wyśmienita, czy nie, tak słyszałem, więc zobaczymy. Ja mam telewizor u góry, dlatego będę patrzył wyżej po prostu. No właśnie, o to chodzi. Mamy zapalniczkę. I światło. Ok. Zapalniczka i światło. Ok. Ok, ja użyłem tej zapalniczki i jest chyba główna bohaterka. Ok. Postaram się no, mieć najlepsze zakończenie, jak mówiłem. W następnym odcinku ta kamera będzie inaczej, bo wiem, że teraz patrzę się do góry, ale później będzie git, zaufajcie. Dobra. Podpalamy tutaj świeczuszkę. Okej, podoba mi się sposób. Fajnie, fajnie. I ładnie wygląda ta gra, to warto zwrócić na to uwagę. I teraz kręcimy. Okej. Ej, podoba mi się to. Jest fajne. Co mam to zrobić? Mam się odwrócić, czy... Co? Aha. Czekajcie. Ja nie wiem, czy ja mam to... A, okej. Ja się tym rozglądam po prostu. Jest okej. Co tu mamy? Tu mamy jakieś pokrętło. Co ja mam tu zrobić? No to... Aha, mam puścić, okej. Uczymy się, widzowie. A to wygląda jak film. Czy to jest film? Sorry za drzwi tam, ale to jest film. Hold up. Kamera może tam. No to jest film.
Erica.
O, hold up, gdzie napisy.
You shouldn't play with it. It's dangerous.
Okay, are you ready? Mummy and I met many, many years ago in a place called Delphi House. She was a nurse, I was a doctor. At night, we'd tell each other stories. She'd tell me about the future. Wonderful things. Things only she could see. I'd tell her about the past, about a great priestess marked with a butterfly, who could stare into the fire and see the future. I used to tell her she was magic, just like the priestess. I think you're magic too. But you're going to have to prove it. Pick a photograph. Pick your favorite.
Okej. Podoba mi się to jest w formie filmu. Nie wiem, kurczę, które mi się podoba najbardziej. Chyba te. Znaczy, najbardziej mi się pielęgniarka podoba, nie? Ale wybierzmy pod względem rodziny, bo to czuję, że może to być ważne. Czy wiem, że powinienem szczerze to wybierać, to dobra, zrobię to następnym razem.
Now, close your eyes.
Chciałem się po prostu poczuć jak bohaterka, bo czuję, żebym tak wybrał.
Focus your mind. And conjure the power of the ancient priestess.
To jest ciekawe.
Now find your mum again.
Okej.
See if you can guess where your favorite is.
Okej. Ja też mam zamknąć oczy? Obróć środkowe, obróć lewe, obróć prawe. Prawe. S.
See, magic.
Ciekawe, czy gdybym wybrał lewe, to też by to było, czy nie?
She'll always be with you. Remember that. Even though she isn't here, she's still a part of you.
Motylek. O nim mówił. Okej. Czyli ja im Magic. Magic boy.
If you could stare into the fire and see the future, what do you think you'd see?
Wow. Oż. Ja? Moje włosy? Tak. Dobra, zaczyna się robić creepy. Zaczynam się lekko bać. Tam mówi mi kumpel, że to jest trochę w formie horroru. Nie, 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 no nie może. Teraz ja czuję, nie?
Co to jest? Widzowie. Jakiś demon go chyba tu zadźgał. O nie. Czy on ma... To jest... Myślałem, że to pistolet jest. No, grubo. A jest pistolet. Co ja mam zrobić? Mam się skupić na nim albo na... Tylko na nim? Mogłem? Okej. To była kobieta? A to jest nasza główna bohaterka chyba parę lat później, tak mi się wydaje, bo... Takie, no ikonka gry, nie? W skrócie. Ciekawe, czy mogłem w lewo. Od razu spróbowałem w prawo w sumie. Czy to jest Erica? Okej. Okej. Nie wiem, czemu skojarzyłem z nią z Ellie z The Last of Us, tak. Przepraszam za to. Dodaj sobie otuchę, odpuść, stań przed prawdą, wytłumacz sobie, nie wiem, stańmy przed prawdą? I think so.
It was all your fault.
Oj chuj. No już wszystko zepsułem. Elo, ona teraz się będzie obwiniać, później będzie... Nie, nie dopuścimy do tego, widzowie, to wszystko będzie great. To jest chyba 6 zakończeń bodajże. Okej. No, obróć to. Let me in. Ciekawe, jak się gra w to na telefonie. Jak będę robił kolejne zakończenie, bo może do tego podejdę, to w sumie sprawdzę. Cześć! Czy masz... Hi, Foxy. Hello. Czego ty chcesz? Aha, bo ty nie do mnie. Okej. Zabezpiecz, otwórz. No nie, no zabezpieczmy, no nie wiem, kto to jest. Nie będziemy przecież otwierać. Tak. Zaoferuj pomoc. Zwróć uwagę. No dobra, spytamy, czy jej pomóc w sumie.
Are you okay?
Dobra, ona jest odcięta totalnie. Albo narąbana, albo ćpana. Podoba mi się, nie? I to faktycznie jak film. Ja bym chciał zobaczyć film.
Nie wiem, czy jest film w ogóle. Może to jest tylko ten jedyny film, bo to jest film. To widać, że to jest film. Jestem ciekaw, czy jest jakiś serial może, czy to jest wzorowane, czy może jest naprawdę film, wiadomo, o co tu chodzi, albo coś, nie wiem. Whatever, może sequel zrobię nie jako grę, ale jako pełnoprawny film, nie wiem, cokolwiek. Obejrzałbym, bo mnie zaciekawiło. Okej, rysujemy sobie. Dobra, xik jest robiony. Co dalej? Tu strzałeczka, ciach, pach. No te rysuneczki to takie nawet git były. Znaczy ja się nie wypowiadam, bo rysuję jak gówno. O nie, co Aha, bo ja mam teraz, okej. Bo ja to wszystko na touchpadzie robię, nie? Tutaj przesuwam palcem i... O, to jest to, co on miał na... A to się stało? Okej, wychodzimy z chaty. Nie wychodzimy z chaty. Dostaliśmy paczkę. Okej. Co będzie w tej paczce, widzowie? Unboxing? Może że jakaś paczka od widza, co? Chcecie mi wysłać paczki? Będę robił unboxingi. Krótka piła. No i tak, otwieramy. Let me in! <laughs> Ciężko to robić na takim małym touchpadzie, słuchajcie. Ja nie wiem, czy on... O, udało się. <laughs> Co to było? Bo nie zwróciłem uwagi. O, kurde. Grubo. To na medalionie było i to na...
Miss Mason? I'm Sergeant Blake,
Cześć, Blake.
the lead investigator on this case. Can I see that?
Mi się wydaje, że ten typ, nie wiem.
I promise I'll give it back.
Wyrwij i podaj. Całość. A wyrwij to, po co ci to? Wydaje mi się, że ten typ jest jakiś taki...
You draw this a lot. It's Greek, isn't it? The Delphic Epsilon.
Współpracuj, dopytuj.
Same as with your father.
Tak, spytajmy, o co tu chodzi. A ona nic nie powiedziała.
The hand belonged to a Kal Jahar. He worked at Delphi House. I believe you visited there with your father.
Przeszłość po... No dobra.
This is about my father.
Your father's case was never solved.
Mhm.
He founded Delphi House with a man called Lucian Flowers.
Super.
We think he might be a target too.
Okej.
Look, we're keeping watch over at Delphi House. Protection detail. I'll be leading the investigation from there. Right now, it's the safest place for you too.
Mam iść tam? No, <laughs> no nie, no to jest żart. No to jest ten gościu chyba. No i to jest ta typiara, no. Hold up, no ja mam iść tam. Nie wiem w sumie, co by było lepsze, pójść tam, czy zostać w chacie, jak znają mój adres. A, ja mamy 13 minut. No elo. Co tam się dzieje? Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Sorry, widzowie, wróciliśmy. Było drobne cięcie, co ja mogę zrobić? Okej. Co my tu mamy? Okej. To jest jakieś tam wspomnienie. No dobra. Czy to jest ten Delphi House po prostu? Okej. Powiedzmy, że kumam. Ciach, pach. No co mi zabraniasz? Ja chcę jeszcze raz.
They're probably out for a smoke. Wait here. I'll go check.
Poczekamy. Mogę jeszcze raz? No, coś może się odwalić w tej chacie, a on se poszedł sam. Super. Okej. Tam jest obraz. Kumam. Aczkolwiek chciałem dzwonek. Ale dobra. A tu są w ogóle jego zdjęcia. I jej mamy. Ale tam są jeszcze jakiegoś innego. A może to jest po prostu cały ten personel. Okej. To jest jakiś psychiatryk, czy co to jest? Coś tu się odwala, widzowie.
Phone guy. No nie po... Okej. Albo idę tam, albo odbieram telefon. Cholera, odbierzmy ten telefon, bo tam, kij wie co to jest, wyjdzie mi jakiś typ z siekierą i elo.
Erica Mason, I've waited a long time to speak to you.
Who is this?
You were so alone, holding on to your father, covered in blood.
To jest ta typiara.
He's not who you think he was. Follow the music. Find Elodie Carter. See what he did to her. See him for who he really was.
Why should I trust you?
You shouldn't trust anyone. Find Elodie Carter. See for yourself.
Ciekawe co by było, jakbym tam poszedł. Elodie Carter. Okej. Z każdą decyzją. Nie wiem, gdzie gra muzyka w Private Room. Nie wiem, gdzie ona gra, no. Wleci jakaś nutka i nie wiem gdzie, więc nie pójdę za muzyką, sorry. Albo idę za muzyką, nie wiem, whatever. No i co? I poszedłem za muzyką, okej? Wyśmienicie. To gra radio raczej, co to jest? Musimy wiedzieć, czy jest to broń. Po co mi broń? Żeby zastrzelić wszystkich, którzy tu przyjdą i będą chcieli mnie zabić. Elodie Carter. Kim jest Elodie Carter? To jest zamknięte, okej, door is locked. Co dalej? Tam jest okno. Okna nie mogę, więc mogę albo piano, albo radio. No dobra, sprawdźmy to. Bo to raczej z tego gra muzyka. Mogę tym obracać w prawo i w lewo, ale mogę tylko najbardziej w lewo. I włączyliśmy je. Okej. Super. Mogłem chyba je... Mogłem jego nie Mogłem nie wyłączyć chyba tego radia, wiecie, bo nie wiedziałem, czy tam było wejście, czy nie. Nie pamiętam. Bo nie zwróciłem na to aż tak uwagi. Dobra, mamy piano. Koniec końców. Czy tam to nie jest pianino. Hold up. To, aha, to jest biurko po prostu z tym do pisania. Dobra. To wyglądało jak pianino. Ja się nie znam, widzowie. Wybaczcie mi to. Ale dobra, mamy jakąś półeczkę i tu mamy kluczyk. To jest może klucz do tej szafki za nami, więc sobie go weźmy. To będzie przydatny. Co ty zrobiłaś? Schowałaś? Nie, nie schowałaś. Dobrze, okej. Teraz zobaczmy kolejną szafkę w takim wypadku.
Tu obstawiam, że będzie nic albo jakiś szczur wyskoczy, nie? A nie, to są jakieś notatki. Notatki związane z... Czemu tylko tak? Okej, ołówek. Po co mi to za... A tu... Okej. Mogę tutaj... Pomogę. Nie wiem, jakoś tak... Wolałem wszystko. Dobra, ale raczej widać wszystko, coś tam 500. Dobra, weź to. Ale ja nic nie zapamiętałem. Gdzie... Wróć tam. No nie. To było coś tam 500. Może ja muszę to zapisywać. Nie mam kartki. Give me kartka. No nie, widzowie, zaraz będzie pauza. Ja idę zaraz po kartkę, jak tu będzie coś ważnego, bo czuję, że powinienem to zapisać, bo to może się przydać później. Mi tam kumpel mówił, że będą jakieś leki, które muszę o nich pamiętać, bo inaczej jedna postać... Dead. Nie ma napisów, ja nie umiem tego przetłumaczyć. Niby coś kumam, ale nie do końca. Cokolwiek. Ja wiem, czuję, że były jakieś ważne informacje. Coś tam było na temat jej rodziny, ale tak do końca to nie wiem, o co chodziło. Sorry, jestem słaby z angielskiego. Dobra, co dalej? Dalej mamy szafkę. Jeśli ktoś wie, co tam pisałem, niech mi napisze całe tłumaczenie. Będę wdzięczny. Zaraz zresztą kończymy odcinek. Zajrzymy sobie jeszcze tutaj, bo mamy klucz i otworzymy sobie te doorsy. Zatem opening. Okej. Let me in. Mamy szafkę. Ale szafkę, słuchajcie, otworzymy sobie w kolejnym odcinku, także dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!